Jedną z najważniejszych zalet czytnika Kindle jest możliwość wysyłki, automatycznej wysyłki e-booka na urządzenie. Wykorzystujemy do tego indywidualny adres e-mail czytnika, natomiast e-booka załączamy do e-maila i wysyłamy. Niestety rozwiązanie to posiada pewne wady. Okazuje się bowiem, że Amazon wprowadził limit rozmiaru przesyłanych plików. Mowa tutaj o pięćdziesięciu megabajtach. Jeżeli Twój e-book ma więcej niż pięćdziesiąt megabajtów, oczywiście zostanie on wysłany na czytnik, natomiast nie pojawi się tam. Poza tym zdarza się, że tutaj usługa Amazona nie działa tak jak trzeba i na e-booki musimy czekać czasami kilka, kilkanaście godzin. Dlatego jeżeli zależy Ci na szybkim wgraniu e-booka do urządzenia, skorzystaj z możliwości wysłania książki za pomocą kabla. Wystarczy czytnik podłączyć kablem U S B do komputera i skopiować odpowiedni plik. Niniejszy poradnik pokaże Ci, jak to zrobić sprawnie. Na początku wchodzimy na nasze konto w księgarni Ebookpoint, przechodzimy do biblioteki. Na liście musimy odszukać książkę, którą chcemy wgrać do czytnika. Niech to będzie na przykład pierwsza z pozycji. Klikamy przycisk Pobierz. Następnie w nowym okienku klikamy opcję Pobierz mobi. W tym momencie plik pobiera się nam na dysk komputera. Po jego zapisaniu możemy przystąpić do następnego kroku. Tutaj musimy podłączyć czytnik kablem U S B do komputera. Po podłączeniu czytnik powinien pokazać nam się... O właśnie. W tym momencie pokazało nam się okienko tutaj z widokiem czytnika. Urządzenie pojawiło się w sekcji Twój komputer. W starych komputerach może to być mój komputer. Po podświetleniu tutaj czytnika na liście dostępnych urządzeń tak naprawdę widzimy, że jest to kolejny dysk twardy, taki dysk zewnętrzny lub pendrive, który zawiera kilka domyślnych katalogów. Tutaj żadnych z tych plików i katalogów nie kasujemy. Od razu możemy przejść do katalogu Documents i tutaj znajdują się wszystkie nasze e-booki. Kolejną czynnością, którą musimy wykonać, jest otwarcie katalogu, w którym zapisaliśmy naszego pobrany wcześniej plik mobi. Taki plik mobi wskazujemy kursorem myszy, naciskamy lewy przycisk, trzymamy go wciśnięty i przeciągamy z jednego okienka do drugiego. Następnie zwalniamy lewy przycisk myszy. W tym momencie plik został skopiowany, pojawił się tutaj na końcu. Po skopiowaniu jednego bądź kilku plików mobi do czytnika musimy go w bezpieczny sposób odłączyć. Tutaj zwracam uwagę, że w przypadku systemów Windows na pasku Start w okolicy zegara pojawia się ikonka bezpiecznego usuwania sprzętu. Należy ją nacisnąć lewym przyciskiem myszy, a następnie wybrać opcję Wysuń Amazon Kindle. Czytnik został odłączony, pojawił się komunikat o tym, że urządzenie zostało bezpiecznie usunięte. W tej chwili możemy odłączyć nasz czytnik od komputera, a na samym urządzeniu po chwili na liście dostępnych książek pojawi się wgrany e-book.